Szanowni Państwo, oto książka niebanalna, pięknie wydana i ważna w dziejach literatury polskiej. Młoda Polska w pieśni. Wybór celniejszych poezji ostatniej doby, którą ułożył Czesław Jankowski, polski poeta, krytyk, publicysta, historyk, krajoznawca oraz działacz społeczny. Nasz ładnie zachowany egzemplarz to drugie wydanie tej książki, opublikowane w 1903 roku nakładem Gebethnera i Wolffa. Jest to jedna z najważniejszych antologii poezji polskiej końca XIX wieku. Wybór tytułu nie był przypadkowy, a raczej programowy. Nazwa Młodej Polski musiała sobie utorować bowiem drogę do miana głównego określenia nowej epoki literackiej. Do jej spopularyzowania przyczyniła się właśnie prezentowana antologia Jankowskiego. Co ciekawe z dzisiejszej perspektywy, autor objął nią całość poezji drugiej połowy XIX wieku, zamieszczając tu, obok utworów Kasprowicza, Tetmajera czy Przesmyckiego, także poezję Odyńca, Ujejskiego czy Pługa. Jak pisał w tym kontekście słynny historyk literatury polskiej KazimierzWyka, zwycięstwo nazwy MłodaPolska i wyraźne powiązanie jej z literaturą modernistyczną dokonuje się na łamach krakowskiego życia. Największą rolę odegrał tu oczywiście manifest Artura Górskiego pod tym właśnie tytułem. W świadomości pokolenia ów artykuł właśnie ustalił nazwę MłodaPolska, wpisał ją do roczników literatury. Cytowany przez Wykę ArturGórski tak tłumaczył wybór nazwy. Żądamy od sztuki naszej, aby była polską, na wskroś polską, bo jeśli straci rodzimość, straci tym samym siłę i wartość i swoją rację bytu. Ale obok tego winna być młodą, mieć w sobie ogień młodości, skrzydła orle, królewskiego ducha, płomiennego ducha Mickiewicza. Tadam! Dzieło daje więc wgląd w układ literackich hierarchii w samym środku okresu Młodej Polski. To wydanie to także oryginalna, secesyjna, zdobiona oprawa ze złoconymi napisami na licu i grzbiecie, którą wykonano w słynnej introligatorni Pugeta w Warszawie. Urocze wydawnictwo. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działów propozycje na prezent, poezja polska, okładki wydawnicze, secesja, druki i sztuka.
Zakochaj się w antykwariacie.